Hej kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, a dzisiaj e, będzie bardzo wyjątkowy odcinek. Mamy tutaj paczuszkę z Decathlona, ponieważ miałam ostatnio urodziny i zamówiłam tą paczkę ponad półtora tygodnia temu. Tyle szła z Decathlona. Ja jeszcze nie otwierałam, Aneta nie wie, co w niej jest, to znaczy się domyśla, ale jeszcze nie wie dokładnie. Są tu dwie rzeczy, a więc zaczynamy otwieranko. Zacznę, czekaj, gdzie się to otwiera? Jeszcze w takiej formie nie było, nie przyszło do mnie żadna paczka z Decathlona, ponieważ zamawiałam tylko czapraki i to chyba nawet z Equesta, a nie z Decathlona, więc ten. Otworzę tak to jakby do Was, żebyście Wy widzieli to pierwsi. Dun, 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 dun. O Jezu, ale one są ogromne. Zamówiłam ochraniacze bordowe w rozmiarze kob, ale nie wiem, czy one przyszły kob. Nie wydaje mi się, żeby przyszły kob. I taką szczotkę, ponieważ będę chciała sobie zrobić cały komplet szczotek, żeby mieć po prostu dla mojego ukochanego waćpanka. A więc tak, zacznijmy sobie od mniejszej rzeczy, czyli od szczotki. Szczotka jak szczotka. Kupiłam ją właściwie tylko dlatego, że brakło mi tam... Miałam dziesięć złotych jeszcze do wydania, bo ochraniacze kosztowały chyba dziewięć, dziewięćdziesiąt złotych, z tego co pamiętam. Ale one nie wyglądają, one są ogromne.
O Boże, ale one są gigantyczne.
Chyba będę musiała wymienić na te, na pony. Bo wać pani by, pani mi powiedziała, trenerka powiedziała mi, że on będzie miał koby. Zaraz doczytamy, czy to są...
Boże, one są gigantyczne.
Ale ogólnie są... Mają tu taki rzep, który jest dość mocny, ale to chyba przypadłość nowych ochraniaczy.
O Boże.
Pod spodu są takim mięciutkim obiciem obite. No, w sumie to tak ten.
Zaraz to się tak zakładało, czy tak?
I tu mają takie jakby trochę kwadraciki, takie trójkąciki. No i tak wyglądają. W sumie będą mi pasować. Trochę są za ciemne, trochę przyszły ciemniejsze niż myślałam, co nie z... Co nie zmienia faktu, że są mega ładniutkie i są ładniejsze niż myślałam.
O, taram!
Na pewno będę testować na moim waciusiu.
Powinno być od tyłu.
I właśnie do, doczytam tutaj, czy to jest na pewno kop, bo aż nie wierzę po prostu, że to jest kop. Chociaż bardzo możliwe. Ale jak coś, to wymienimy, jak przyjdą po prostu y, pony, to wtedy będziemy przymierzać na Waciusia, bo one są stanowczo za duże jak na nóżki Waciusia.
To są M.
Jednak nie ma takiej dużej stopy niż myśl- jak myślałam.
A to się tak zakłada, czy nie?
Także to by było na tyle.
To się tak zakłada?
Ja was... Anna! To by było na tyle. Ja was serdecznie pozdrawiam i ściskam mocno i buziaczki, papatki.
Kurde, jakie one są ogromne! Przecież jak to ma panowi na szwaję, kurde, wejść?
A to się tak zakładało czy nie?
No po prostu... Tam, ta co...
Ała, a one są gigantyczne, Boże, noga mnie boli.
Doczytaj, ta... Ta, tu tylko o plastiku jest. O, może tu będą gdzieś napisane.
O, serio. To są S K. M chyba. Wiki, patrz, M K. A ja tu mam... O. O Boże, one są takie wielkie. Przecież to jest wielkości mojej nogi. Jo.
C S. C S to był chyba mały koń, a nie kob. Czyli teraz nie wiem, czy kupić kob, czy pony.
Ale przymierz na rozmiar.
Kochani, będziemy, yy, yy, będziemy ryzykować. Zobaczymy.